Witam w kolejnym odcinku kariery Grubego. Lecimy kolejne mecze. Mamy tutaj overalla dwadzieścia osiem, dostępne treningi. Lecimy, podbijemy sobie tutaj ocenę ogólną. Na pewno skoczy coś wyżej. Już mamy trzydziestkę. No i dalej lecimy kilka meczy. Postanowiłem tutaj, żeby tutaj nie przeciągać całych spotkań. Najlepsze akcje, brameczki, kilka, można powiedzieć, meczy rozegranych w całości tylko jednym zawodnikiem, kilka całą drużyną, kilka wybierając najlepsze akcje. Mamy meczyk kolejny w Stockport. Zagramy sobie całą drużyną. No i tutaj powycinamy najlepsze momenty z tego meczu, tak żeby wdrożyć się po dwóch dniach przerwy od FIFA. Zobaczymy, jak pójdzie. Więc tutaj pierwsza akcja lepsza drużyny przeciwnej. osiemnasta minuta jeden zero. Od razu mówię, że tutaj w tym meczu nic nie wychodziło. W zasadzie wszystko wychodziło drużynie przeciwnej, co stworzyli. trzydziesta piąta minuta już było dwa zero. I w zasadzie druga połowa też wchodzili tutaj w obronę jak masełko od słupeczka trzy zero. I w zasadzie zaraz kolejna akcja. Wydawało się, że nie trafił z główki, ale domknął akcję zawodnik i w zasadzie cztery zero. Kolejna akcja. Broni, ratuje tutaj bramkarz i Gruby ściągnięty z boiska. Wynik zakończony, jeszcze jedna bramka padła, pięć zero, więc rozpoczęcie po dwóch dniach przerwy no źle wpłynęło całkowicie i czekamy na lepsze wyniki. Mamy overalla trzydzieści trzy, więc widzimy, że tutaj szybko rośnie po każdym treningu. Sesje treningowe podbijają po dwa trzy ogółem, podciągamy w miarę szybko do końca sezonu. Liczę, że przy takich treningach spokojnie na pięćdziesiąt pięć, może nawet do sześćdziesięciu dobijemy na koniec sezonu.
Mamy dopiero, można powiedzieć, połowę sezonu, nawet, nawet nie, więc tutaj jedenaście spotkań, a wszystkich będziemy mieli trzydzieści sześć, więc nawet nie ma jeszcze połowy. Gramy kolejny mecz, gramy tym razem e, tylko jednym zawodnikiem, czyli tylko naszym napastnikiem grubym. E, zobaczymy, jak tutaj pójdzie z Wimbledonem. No i w zasadzie pierwsza składna akcja, dopiero dwudziesta piąta minuta. E, bramkarz wyszedł, piłka między nogami, mamy jeden zero, gruby wpakował brameczkę. Kolejna akcja, chwilę później, dwie minuty później, wydawało się, że nie udało się wypuścić grubego. No i tu wystawienie, można powiedzieć, do boku. Dwie bramki grubego w przeciągu e, trzech minut. Kolejna akcja, trzy minuty później, e, można powiedzieć, kilka podań z klepki. Gruby przyjął piłkę i tutaj moim zdaniem piłka wpadła do bramki na powtórce. E, widać, że no ona się odbija gdzieś tam za linią, nie wiem jak to e, nie mogło być uznane, no ale nie ma bramki. Druga połowa meczu, strzał obronił bramkarz. No i w zasadzie wypuszczenie na sam na sam, siedemdziesiąta szósta minuta, akcja na dwa jeden, bramka kontaktowa, nic więcej w meczu się nie działo. Gruby strzelił dwie brameczki, Keylor Dan dwie asysty, ocena wysoka, choć nie najlepsza, ale trzy punkty zdobyte, lecimy dalej, więc walczymy, żeby podbić troszeczkę w tabeli do góry. Widzimy trzy zadania wykonane, ocena menadżera wzrosła. Lecimy dalej z działaniami, z treningami. Na razie trzecie miejsce, więc jest spoko. Możemy jeszcze spokojnie powalczyć o tytuł mistrza. No i tutaj lecimy z naszym planem treningowym. Mamy tutaj trzy oceny A, jedna ocena C, jedna B. Świetnie nam to podbija. Szybkość biegu już dwadzieścia, dribbling czterdzieści pięć, panowanie nad piłką czterdzieści pięć, siła strzału czterdzieści cztery. Już zaczyna to powoli wyglądać. Ocena ogólna trzydzieści pięć, więc co trening spokojnie dwa do przodu, dwa do góry wzrasta. Mamy teraz meczyk na wyjeździe, więc zobaczymy. Mamy naszego grubego, osiem bramek, król strzelców na razie League, League dwa, prawda, więc czyli naszej czwartej ligi angielskiej, więc nie jest źle. Ostatni występ, dwie brameczki, dobra ocena, miejmy nadzieję, że tutaj osiągniemy co najmniej podobny poziom, więc patrzymy, co my mamy mieć. Asystę, pięćdziesiąt procent driblingów, zadanie, dobra. Pierwsza akcja taka godna, trzydziesta czwarta minuta, w zasadzie tu chciałem pokazać, że no Gruby został kontuzjowany, e, więc tutaj się nie poddajemy i od razu po kontuzji pierwsza świetna okazja, gdzie bramkarz uratował zespół gospodarzy, no i dobitka już niecelna. Druga połowa, widzimy Gruby tak jakby bez kontuzji, fakt, że on jest tutaj powolny, ale nie ma już tego znaczka kontuzji. Dobrze chciał przyjąć piłkę, a w zasadzie nie wiem, dlaczego nie została uznana asysta. Keylor Dan na jeden zero.
This a message for Alan Roach. That's Alan Roach. Please can you come to reception?
I w zasadzie mamy teraz akcję z siedemdziesiątej minuty, gdzie Gruby powalczył, ładnie zablokował i tutaj blokował zawodnika, nie dał się sfaulować, wyszedł sam na sam i pod poprzeczkę wpakował brameczkę na dwa do zera, więc mamy siedemdziesiątą drugą minutę dwa zero.
Your wife is waiting for you. Thank you.
Ostatnia minuta, już doliczony czas i wbiegł w zasadzie sam na sam. Uderzenie w poprzeczkę, wydawało się, że bramkarz czy obrońca wybije, natomiast dobił z główki na dwa jeden i to już była ostatnia akcja meczu. Kolejne trzy punkty, kolejne zadania wykonane. Lecimy z treningiem, z działaniami dostępnymi. Mamy tutaj możliwość podniesienia sobie tutaj naszego poziomu indywidualisty, czyli plus trzydzieści. Ocena ogólna trzydzieści pięć. No jedynym mankamentem jest to, że nie zarabiamy kasy, bo na tyle spotkań, co rozegraliśmy, nie mamy praktycznie żadnych funduszy. Tutaj mamy możliwość no, za pięć tysięcy euro. Miałem mówić, że mamy osiem tysięcy euro, już pięć tysięcy poszło, więc mamy tylko niecałe trzy i pół tysiąca. Zarabiamy praktycznie nic. Tutaj poziomy widzimy, dominuje już indywidualista. No, przyspieszenie, które jest tutaj nam bardzo potrzebne. Pasowałoby jeszcze tych punktów troszkę zdobyć. Zrobimy szybki trening. No i w zasadzie z trzydziestu pięciu zobaczymy, czy wskoczy dalej o dwa. Nie, skoczyło jeden, no ale świetnie rośnie szybkość biegu, już mamy dwadzieścia trzy, więc już blisko dwudziestu pięciu. Spokojnie, no, im szybszy będzie, tym, tym ciężej będzie zatrzymać naszego napastnika. Więc patrzymy tutaj trzydzieści sześć ogółem, no na razie nie ma tutaj szału w porównaniu do innych zawodników, ale na koniec sezonu, tu mamy na razie szesnaście tylko lat, więc na koniec sezonu jak dobijemy na około pięćdziesiąt pięć, prawda, no to jakoś to wzrośnie. Tutaj widzimy e, dribbling jest trzydzieści osiem, podania cztery trzy, no przyspieszenie osiem tutaj jest no to najgorsze, ale siła strzału jest czterdzieści sześć, rzut wolny też ładnie czterdzieści, skręcenie czterdzieści dwa, podania czterdzieści siedem, długie podanie czterdzieści trzy, dribbling cztery siedem i już zaczyna to ładnie wyglądać. Zresztą overall ogólny trzydzieści sześć, no to już na pewno lepszy niż od startu, od, od w zasadzie od jedynki, prawda? Kolejny trening, już mamy dwa w górę, trzydzieści osiem, no i ciągle to, co mi teraz zależy, czyli szybkość biegu i ustawianie w ataku rośnie. No w zasadzie rośnie po kolei wszystko, wykańczanie akcji, więc lecimy kolejny meczyk, odpalimy na zasadzie najlepszych akcji z meczu, czyli tutaj troszkę przyspieszymy, żeby tych kilka meczy zleciało troszkę szybciej niż rozgrywanie całego spotkania jednym zawodnikiem bądź wszystkimi. No i pierwsza akcja, mamy szansę dla naszej drużyny na dośrodkowanie. Piąta minuta meczu, widzimy sam w polu karnym niepilnowany, nie wiem jak on to przestrzelił. No i osiemnasta minuta, rzut karny dla drużyny gospodarzy. No było blisko, troszkę spóźnione. Parada bramkarza troszkę spóźnił, może by to wyciągnął, w dobrą stronę się rzucił. Mamy szansę, czterdziesta szósta minuta na dośrodkowanie, podobna sytuacja. Nie wiem czego tak lekko gruby strzelił, bramkarz zdołał to obronić. No i kontra naszej drużyny. Podanie, wypuszczenie grubego. No i to jakby był troszkę szybszy, sprytniejszy, to może udałoby się jakoś tego obrońcę prześcignąć albo jakoś go minąć. Szansa dla drużyny gospodarzy. Wszedł idealnie, wypuścił podaniem. Bramkarz pierwszy strzał obronił i nie wiem jakim cudem obronił dobitkę. Jest dalej tylko jeden do zera. Gonimy wynik i tu mamy dalekie podanie z własnej połowy. Wgranie piłki jeszcze do środka. Próbowałem faulem nawet zatrzymać, ale nie dał rady. I mecz kończy się wynikiem dwa do zera.
Nie ugraliśmy żadnego punktu, nawet strzelonej bramki, więc lecimy od razu kolejne spotkanie. W taki sam sposób najlepsze akcje wybrane z meczu. Mamy tym razem rzut karny dla nas. No nie strzela Gruby, tylko drugi z napastników, Keylor Dan. Gruby jeszcze troszeczkę te rzuty karne ma źle dopracowane. Tu mamy perfekcyjnie wykonany rzut karny. No i już akcja z drugiej połowy, rzut rożny dla gości. Przepychanki w polu karnym, Gruby wyskakuje, gdzieś tam próbuje wybić piłkę. Tu udało się zażegnać niebezpieczeństwo. Więcej akcji ciekawych w meczu nie było. Mecz zakończony wynikiem jeden zero. No i w zasadzie no, Gruby słaby występ, lecz trzy punkty zdobyte. Możemy spokojnie podciągnąć w treningu. Zobaczymy, czy wskoczy na czterdzieści. No nie, ale mamy już trzydzieści dziewięć i ustawianie w ataku na trzydzieści. E, siła strzału czterdzieści dziewięć, więc tutaj ciągle to rośnie. No i mamy tutaj e, mecze pucharowe. Widzimy, e, no na razie po dwóch meczach mamy zero punktów i mamy mecz na wyjeździe z drużyną Boltonu, więc jeszcze dostępne działania. Ok, ogółem mamy już czterdzieści jeden po wykonaniu tych naszych działań, treningów, jeszcze pięć sesji dostępnych, ale lecimy. Mecz na wyjeździe z Boltonem. Ustawienie, można powiedzieć, środkiem jednej i drugiej drużyny podobne. <clears throat> Zobaczymy, czy w meczu pucharowym uda się w końcu zdobyć jakieś punkty. Na razie po dwóch spotkaniach zero punktów. Gramy na wyjeździe z Boltonem. Mamy trzy razy celny strzał, ofensywny, trzy podania. Pierwsze podanko już dobre zaliczone. Piąta, szósta w zasadzie minuta. Piłka wycofana na jedenasty metr. No i w zasadzie Gruby strzela pierwszą bramkę już w siódmej minucie z jedenastu metrów. Bardzo precyzyjne, mocne uderzenie. I lecimy, trzydziesta minuta. Z prawego skrzydła wbiegnięcie do środka, wycofanie piłki i podobna sytuacja, jedenasty metr, e, można powiedzieć jak rzut karny. Już mamy dwa zero, więc mecz nam się powoli zaczął układać. Gruby świetnie tutaj wypuścił na lewe skrzydło. Mamy kolejną sytuację.
Podanie wzdłuż, można powiedzieć, pola karnego. trzy zero, trzydziesta ósma minuta, więc no nie powinno być tutaj już straconych punktów. Kolejna akcja, można powiedzieć, już końcówka, e, doliczony czas gry pierwszej połowy i Gruby mógł strzelić bramkę. Bramkarz ratuje sytuację. Tu już mamy z drugiej połowy Bolton sam na sam, bramka na trzy jeden. No i w zasadzie zacząłem tutaj się troszeczkę obawiać, bo mamy końcówkę. Dobrze, że to już jest osiemdziesiąta dziewiąta minuta, bo strzelona bramka kontaktowa i e, zmiana Grubego, symulacja ostatnich minut. Mecz zakończył się wynikiem dwa do trzech, czyli trzy punkty zdobyte w meczu pucharowym. No niezbyt udany występ do końca Grubego, ale w tabeli jesteśmy no, z dużą stratą do prowadzącej drużyny. Jesteśmy na razie na trzecim miejscu i punkty zdobyte w pucharze, więc gonimy też w pucharze, żebyśmy mogli przejść dalej. Ok, dwadzieścia, ile tu mamy? Ostatnia drużyna osiem punktów, a my mamy dwadzieścia sześć na trzydzieści dziewięć. No, z żadnej porażki Leyton nie miał, więc ciężko będzie pewnie zdobyć już mistrzostwo, chyba że Leyton zacznie coś przegrywać. Dobra, mamy możliwość kolejnego meczu, czterdzieści dwa overalla i mecz na wyjeździe. Energia Grubego przed meczem odzyskana, więc tutaj wytrzymałość też już jest podwyższona. Tutaj mamy król strzelców, widzimy, że no, nie Gruby, tylko inny zawodnik z drużyny przeciwnej, więc mamy tutaj też jakiegoś dobrego strzelca w tym meczu. Zobaczymy, jak mecz się ułoży. Posiadanie piłeczki mamy mieć, tak, uniknąć przegranej, dobra. trzydziesta piąta minuta i pierwsza jakaś konkretniejsza sytuacja naszej drużyny. Gruby świetnie wypuścił, uzyskał asystę, od razu jego ocena wzrosła w górę. I mamy tutaj sytuację, kiedy Gruby wychodzi, znaczy w zasadzie myślałem, że wyjdzie sam na sam, ale obrońcy spokojnie go przepędzili i bramkarz uratował sytuację. Ostatnia minuta meczu, nic więcej się nie wydarzyło. Jedna bramka, gdzie Gruby zanotował asystę. jeden zero, trzy punkty i możemy spokojnie świętować zwycięstwo.
Ok, i w zasadzie Leyton widzę dalej wygrał jeden do zera, czyli dalej bez porażki. Mamy tutaj info takie, że trzynaście zwycięstw, trzy remisy Leytonu, więc no można powiedzieć, jak dalej tak pójdzie, to, to mają pewne, pewne zwycięstwo w tym sezonie. No ale my walczymy o drugie, trzecie miejsce, tak żeby premiowane było awansem z czwartej ligi, żeby wskoczyć na e, trzecią ligę, tak League One. No i w zasadzie widzimy dziewięć bramek ma e, Taylor Dunn, tyle samo ma Gruby i jeszcze mamy dwóch zawodników, jeden z Leyton Smith i jakiś z Rochdale, jakiś gościu. Także jedna bramka wystarczy, żeby być królem strzelców, przeskoczyć pozostałych zawodników, no ale konkurencja dobrze, że jest coraz większa, a poza tym z meczu na mecz mój zawodnik ma coraz większy overall. Już mamy czterdzieści trzy, więc no połowa sezonu można powiedzieć. Więc jak dobrze pójdzie, to nabijemy, nie tak jak zakładałem pięćdziesiąt pięć, to nabijemy sześćdziesiąt pięć overalla. Wiadomo, później już nie rośnie to tak szybko, ale wróćmy do meczu. No i niepotrzebne wyjście bramkarza, przelobował, trzydziesta siódma minuta, świetnie przelobował bramkarza i mamy jeden zero dla drużyny przeciwnej. trzydziesta dziewiąta minuta, miało być podanie do Grubego, wyklepane i Gruby ratuje sytuację. Mamy czterdziesta pierwsza minuta, jeden jeden. Akcja już z drugiej połowy, siedemdziesiąta minuta, troszkę zamieszania, troszkę przypadku, strzał pod poprzeczkę i dwa jeden dla drużyny gości. Jedna z ostatnich akcji meczu, Gruby wypuszcza piłkę, jest dziewięćdziesiąta minuta, troszkę zamotany, wycofanie do Grubego, jedenasty metr, podobna bramka jak wcześniej i w dziewięćdziesiątej pierwszej minucie bramka do szatni. Widać radość, jeden punkt, a w zasadzie w ostatniej sekundzie mamy zakończenie akcji i meczu przez sędziego.
Także dobrze, że się udało ugrać.
Welcome.
Leyton, widzę, przegrał dwa do trzech swój pierwszy mecz, więc sukces taki, że możemy dzięki tym je-, temu jednemu punkcikowi zbliżyć się o jeden punkt. No szkoda, że nie było trzech, bo Leyton jak zacznie przegrywać, może uda się coś podgonić. Overall czterdzieści cztery, także nie jest źle. Szybkość biegu już trzydzieści siedem, ustawienia ataku cztery jeden, nie jest źle, jest w zasadzie bardzo dobrze. Eee, zobaczymy, czterdzieści cztery ogółem. Zobaczymy, jak to teraz tutaj wygląda. Status do wypożyczenia. Ok, no to spróbujemy, może będzie jakaś, trafi się jakaś fajna drużyna pod koniec sezonu. Po sezonie e, zadecydujemy, czy zostajemy w klubie, czy przejdziemy sobie gdzieś indziej. Dobra, tyle na dzisiaj. Resztę działamy jutro. Dzięki, do usłyszenia.